Cześć, z tej strony Darek Lukowiec, zwany Luksiu Elektryk. Trzeci odcinek Laboratorium Luksia. Tym razem weźmiemy sobie na warsztat wyłączniki kombinowane, czyli wyłącznik różnicowo-prądowy z członem nadprądowym w wykonaniu jednopolowym. Tak. Co mnie natchnęło do tego, żeby zrobić tego typu materiał i <laughs> zobaczyć tak naprawdę, co jest w środku i czy na pewno wszystkie są zgodne z normą zharmoni-, harmoniz-, zharmonizowaną sześćdziesiąt jeden zero zero dziewięć, która obejmuje nasz kraj. E, należy do takiej grupy na Facebooku, nie pamiętam jak się nazywa, ale coś z instalacjami elektrycznymi, gdzie tam były poruszane tematy, jak zmieścić jak, najwię-, jak najwięcej aparatów, aparatów, wyłączników różnicowo-prądowych i e, wyłączników nadmiaroprądowych w jak najmniejszej rozdzielnicy. No i wszyscy się tam zaczęli chwalić, że oni mają tam Hagery, że oni tam mają Eatony i różne dziwne inne marki. E, Schneidery też. E, pomontowane w rozdzielnicach i że jest spoko, że jest zarąbiście. E, z racji z tego, że wiem, że tylko jedna marka ma wyłączniki kombinowane z wyzwalaniem członu różnicowo-prądowego w sposób mechaniczny, czyli mamy, e, mamy przekładnik Ferrantiego, tak jak zresztą to było omawiane, jeżeli chodzi o wyłączniki różnicowo-prądowe. Link macie tutaj na górze w poprze-, w poprzednim laboratorium. To zaczęło mnie to zastanawiać, jakim sposobem ludzie mają pomontowane wyłączniki kombinowane innych marek u siebie w domu w Polsce. I skąd oni je w ogóle wzięli? Więc zacząłem drążyć temat. E, zacząłem szukać we wszystkich katalogach wszystkich marek, oczywiście w katalogach na Polskę, czy są dostępne, czy ich w ogóle nie ma w tych katalogach. I co się okazało? Schneider w katalogu polskim nie ma. Hager w katalogu polskim nie ma. Każda marka w katalogu polskim ich nie ma. Wyjątkiem okazały się dwa rodzynki, które udało mi się zakupić specjalnie na ten dzisiejszy, na to dzisiejsze laboratorium. To jest eti, tak, eti, które wszyscy pewnie znacie, i bemko, które też pewnie wszyscy znacie. Co mnie zastanawia? Zastanawia mnie to, e, dlaczego na obudowach jest narysowany wyłącznik, na schemacie jest narysowane e, wyzwalanie mechaniczne. Jak na bemko, tak i również na eti. Na Siemensie wygląda to w ten sposób. I to jest I to jest również tego samego typu schemat. Żeby nie było, że owijam tutaj w bawełnę, uwaga, trrr, udało mi się wytargać Siemensa z wyzwalaniem elektronicznym e, i on ma całkowicie inny schemat. Jak zresztą widzicie, zgodny z tym, jak to powinno być. E, jeżeli ma wyzwalanie elektroniczne, to najzwyczajniej w świecie musi być to zaznaczone, tak? Czyli mamy po prostu wziętą y, przewód fazowy, mamy wzięty przewód neutralny do zasilania naszego wzmacniacza, bla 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 i tak dalej, i tak dalej. E, więc zacząłem się zastanawiać, jakim sposobem tych dwóch producentów, których da się kupić w Polsce bez problemu, bo kupiłem to bez problemu w jednej z największych hurtowni elektroinstalacyjnych w Polsce, od ręki, dostępne z magazynu, z półki ściągnięte, proszę bardzo i jest. Jak to jest możliwe, że, że one mają mechaniczne narysowane, a wątpię, że mają mechaniczne, jeżeli tylko jeden producent, czyli Siemens, ma mechaniczne wyzwalanie bloku różnicowo-prądowego. Tego sobie jako ciekawostkę również rozbierzemy, tego z elektronicznym. Jego nie ma w sprzedaży w Polsce i nigdy nie będzie go w sprzeda- sprzeda- sprz- i nigdy go nie będzie w sprzedaży w Polsce z tego powodu, że nie jest zgodny z normą sześćdziesiąt jeden zero zero dziewięć. Dobrze, żeby Wam tak do końca wyjaśnić, jaka jest różnica pomiędzy wyzwalaniem mechanicznym a wyzwalaniem elektronicznym bloku różnicowo-prądowego, zasięgnąłem materiału z kanału elektrotechnika kropka p l. Dzięki wielkie za udostępnianie materiału w bardzo dobrej jakości, a Wy teraz to oglądacie.
W ofercie prawie każdego producenta można znaleźć wyłączniki kombinowane o wykonaniu elektronicznym, czyli zależnym od napięcia. Natomiast wyłączniki pięć S V jeden są wyłącznikami o działaniu elektromechanicznym, niezależnym od napięcia zasilania. To wykonanie jest zgodne z normą P N E N sześćdziesiąt jeden zero zero dziewięć. Ta norma szczegółowo opisuje zagadnienia związane z R C B O. Porównajmy obie zasady działania. Jednomodułowe wyłączniki elektroniczne posiadają wbudowane wzmacniacze sygnału. Prąd przepływający przez wyłącznik zasila wzmacniacz, który połączony jest z wyzwalaczem wyłącznika. Dlaczego to podejście jest złe i nie powinno być wykorzystywane w naszych instalacjach? Ponieważ wzmacniacz sygnału działa tylko w określonym zakresie napięcia zasilającego, czyli w przypadku, gdy jednocześnie dojdzie do zapadu zasilania oraz porażenia, ten wyłącznik nie zadziała, ponieważ sygnał będzie zbyt słaby. Dlatego te urządzenia nie są zgodne z normą P N E N sześćdziesiąt jeden zero zero dziewięć.
W przypadku wyłącznika elektromechanicznego nie posiada on żadnego wbudowanego wzmacniacza, a jego działanie jest identyczne ze zwykłym wyłącznikiem różnicowo-prądowym, czyli pomiar odbywa się za pomocą przekładnika Ferrantiego. Takie rozwiązanie jest dużo dokładniejsze, co powoduje, że wyłącznik zadziała również w przypadku zapadu napięcia zasilającego, nawet przy sygnale bliskim zera woltów. Dlaczego takie rozwiązanie jest trudne do osiągnięcia? Ponieważ bardzo ciężko jest zbudować tak mały przekładnik Ferrantiego, który jednocześnie zachowa dokładność i czułość odpowiednika większych rozmiarów.
Dobrze, nie przedłużając, nie, tra- nie traćmy czasu, zróbmy to szybko, sprawnie i dowiedzmy się, co jest w środku. E, myślę, że zaczniemy sobie od rozbierania Siemensa z wyzwalaniem mechanicznym, które tu na pewno jest. Posłuży nam do tego wkrętara, wiertełko, rozwiertam wszystkie nity i zobaczymy, co jest w środku. Siemensa mamy jeszcze zabezpieczone oprócz nitów blaszkami zabezpieczającymi, żeby nam się to nie rozjeżdżało. O, właśnie takimi. O, właśnie takimi. No i rozbieramy. Zobaczymy, czy to pójdzie łatwo, czy nie, ale widzę, że jeszcze będzie trzeba rozwiertać głębiej. Dobrze, rozbierajmy. Czy tu jeszcze nam coś gdzieś się trzyma? Chyba nie. Dobra, ten puścił. Tu są jeszcze zabezpieczenia. Czyli Siemensa nie jest tak prosto rozebrać. Dobra, chyba się podda.
O, tak jak widzicie, jest tu najzwyczajniej w świecie Ferranti, czyli mamy wyzwalanie pełne mechaniczne. Tu mamy Ferrantiego, gdzie mamy cewkę schowaną. Szukam, szukam. Tu mamy nadmiaroprądowy. Gdzie jest cewka? Cewka jest tutaj schowana. W tym miejscu. Może się uda ją wyciągnąć. Połamane wszystko. Będę musiał niestety użyć trochę więcej siły z tego co widzę. I zrobić to siłowo. Dobrze jest to poskładane. Dobra. Wszystko nam się wysypało. Tutaj mamy, tutaj jest cewka do wyzwalania. Do wyzwa- wyzwalania, zrzucania blokady. Czyli jest tu pełny Ferranti, tak jak powinno być. Dobrze. To na bok. Tu już wiemy, że Ferranti jest. Tego sobie zostawimy na sam koniec dla porównania, jak wygląda elektroniczny. A teraz się weźmiemy za bemko. To będzie chyba najprościej roz- rozebrać ze wszystkiego. No. Już mamy rozebrane. Syfu tu narobiłem. Dobrze, i teraz popatrzmy się, co te łobuzy tu popakowały. Bemko, sremko. O, i mamy. <clears throat> Widzicie? Ja wyciągnę to całe, żeby było to dobrze widać. Tu jest wyzwalacz elektroniczny. Najzwyczajniej w świecie wyzwalanie jest elektroniczne i w żaden inny sposób to nie chce być wykonane. Czyli w sytuacji, kiedy, już Wam mówię, gdzie jest przewód neutralny, musimy to znaleźć. To rozpieprzyłem całe, nie wiem gdzie co jest. Tu mamy przewód fazowy.
Tu jest do przewodu. Kurde, rozsypało mi się to całe, a domyślam się, że tu były jakieś zworki porobione. W każdym razie nie zmienia to postaci rzeczy. Wyzwalanie elektroniczne niedopuszczone w naszym kraju. Czekajcie, tego gruza muszę dać na obok, żeby tego nie mieszać z tym ferantem. Dobrze, bemko mamy rozwiązane. Teraz moja największa zagwozdka i pytajnik, czyli nasze E T I. Bo wykonane jest bardzo podobnie jak, jak Siemens, jeżeli chodzi o konstrukcję. Wręcz powiedziałbym nawet, że jest to bliźniacza konstrukcja. To z tego się pozbędziemy, to jest nam tu niepotrzebne. A będzie nam tylko wadzić. O. I bierzemy się za rozbieranie. Większe wiertło będzie trzeba zastosować. Widzę. Poszło. Myślę, że wystarczy. Żeby nie było, cały czas mam w ręce to samo. Tu muszę jeszcze rozwiercić. O, teraz to poszło bokiem. I co my tu mamy? Tu mamy wyzwalanie nadprądowe. To nas na razie nie interesuje. I uwaga, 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 uwaga. Muszę ściągnąć drugą stronę. Tylko ona nie chce iść, a tu już mi wszystko zaczyna wypadać. Trudno. Co za cholerstwo uparte, no. Zaraz zajdę po młotek. No, patrzcie go, jak trzymie, cholera. Dobra. Mamy otwarte, już mi się śrubki powysypywały. To już nam tu jest niepotrzebne. I kochani moi drodzy, jak widać na załączonym obrazku, tylko muszę się dostać jeszcze dalej, widzę, czy nie muszę?
Musiałbym się dostać dalej. Tu jest dość specyficzna konstrukcja z tego co widzę, co nie zmienia postaci rzeczy, że wyzwalanie odbywa się drogą elektroniczną. Żadną inną nie chce być. O. I teraz może mi to wyjdzie. Czekajcie, to idzie tu, to idzie tu. To nie będzie takie proste, bo to wszystko podgrzewane jest. Tu jest akurat konstrukcja bardzo dobrze zabezpieczona. O, jest, wyjechało. Proszę bardzo. Co to jest? To jest elektronika. Bardzo mi przykro. Bardzo mi przykro. Hagera nie udało mi się dostać. Schneidera też mi się nie udało dostać. Bo nie ma i nie będzie nigdy i są niedopuszczone na nasz, na nasz rynek. Rozbierzmy sobie w takim razie Siemensa, który też nie jest dopuszczony na nasz rynek. Ale sobie przynajmniej zrobimy porównanie, jak wygląda e, tutaj rozwiązanie elektroniczne, a jak rozwiązanie w bemko i w eti. Oj, te Siemensy są pancerne. Blaszka zabezpieczająca. Out. Jeszcze chciała wyjść. O, jest, poszło. Tu jest jeszcze jedno od tyłu. To otwieramy. Zaczepy powyłamywać najlepiej, żeby nam się nie blokowały. Tu jest zaczep. Tu nie ma zaczepu. Tu jest zaczep. I dusimy.
Tu jest jeszcze jeden zaczep, ale on mnie na razie nie interesuje. Tu mnie coś trzyma. A, puściła. Dobra. No i tu wyzwalanie elektroniczne wygląda dokładnie w ten sam sposób. Czyli mamy elektronikę, która pobiera nam informacje. Pobiera sobie napięcie. Tu mamy blok różnicowy, tak jak zresztą w każdym innym. Teraz tylko jeszcze musimy znaleźć cewkę wyzwalającą. Cewka wyzwalająca to jest... A otwórzmy sobie jeszcze z drugiej strony. A, z drugiej strony jest część nadprądowa. Tu mamy część nadprądową. Wyzwalanie odbywa się przez, przez tą ceweczkę. No, więc tu już mamy wszystko i na temat. Ja jestem tylko ciekawy, jeszcze popatrzę po płytkach. Może coś jest o jakichś producentach napisane. Tu nie ma nic. A bemko? Mm. Najlepszy sprzęt. Też nie ma nic. No. Przejdźmy do podsumowania. Tak jak widzieliście, tylko i wyłącznie Siemens ma tego typu rozwiązanie, gdzie mamy przekładnik Ferrantiego, Ferrantiego, a nie wyzwalanie za pomocą elektroniki. O tym jednym, jedynym nie chcę zbytnio za dużo mówić, bo zresztą sami widzieliście, jak się wszystko wysypało ze środka. Ech, bardzo bym Was prosił, abyście sprawdzali Was, inwestorów i elektryków, którzy wykonują instalację i ktoś Wam dostarcza materiał, na przykład klient uparł się, że on dostarczy materiał na rozdzielnicę, aby sprawdzić, czy wyłączniki kombinowane, które się znajdą w tej rozdzielnicy, na pewno są dopuszczone do obiegu w naszym kraju. To jest po pierwsze bezpieczeństwo ludzi, którzy będą mieszkać w tym domu, a druga sprawa to jest wasza odpowiedzialność, bo wy się pod tym podpisujecie, pod tą instalacją. Jeżeli komuś się coś stanie, to pierwsi będziecie brać pod uwagę, bo zastosowaliście aparaturę, która nie powinna być zastosowana w naszym pięknym, cudownym kraju. W tym materiale to już wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania, w komentarzu proszę wpisywać. Jeżeli się podobało, łapka w górę, jeżeli nie, łapka w dół. I w sumie, jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, to go zasubskrybuj, a nawet przy okazji sobie naciśnij dzwoneczek i zaznacz sobie, które chciałbyś dostawać powiadomienia o nowych materiałach. Dzięki wielkie, na razie, cześć! Dobra, a ja się teraz biorę za sprzątanie tego gruzu. Masakra, ale szajs.